Odpowiedzialność nieletnich. W przypadku przemocy rówieśniczej w szkołach może pojawić się błędne przekonanie, że uczniowie jako osoby niepełnoletnie nie ponoszą odpowiedzialności za swoje czyny. Nic bardziej mylnego. Osoba niepełnoletnia może ponosić odpowiedzialność nawet na zasadach przewidzianych w kodeksie karnym, jeżeli w chwili popełnienia czynu zabronionego ukończyła 17 lat. Natomiast w przypadku najpoważniejszych przestępstw oraz po spełnieniu dodatkowych warunków granica ta przesuwa się nawet do 14 roku życia. Najczęściej jednak nieletni odpowiadają na zasadach przewidzianych w ustawie z dnia 9 czerwca 2022 roku o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich. Zastąpiła ona obowiązującą przez niemal 40 lat ustawę z dnia 26 października 1982 roku o postępowaniu w sprawach nieletnich. Za okoliczności świadczące o demoralizacji nieletniego należy uznać dopuszczenie się czynu zabronionego, naruszenie zasad współżycia społecznego, uchylenie się od obowiązku szkolnego lub obowiązku nauki, używanie alkoholu, narkotyków, dopalaczy czy uprawianie nierządu. Szczegółowe informacje o dostępności pomocy w różnych sprawach znajdują się na stronie internetowej porso.pl.